Moje dzieci uczęszczają na zajęcia dodatkowe w Ignatkach. Gabrysia, moja córka, uczęszcza na zajęcia z matematyki od czterech lat. To, co zauważyłam, bardzo chętnie chodzi do szkoły na matematykę między innymi. Lubi rozwiązywać zadania z matematyki, nawet dodatkowe. Chętnie y, uczestniczy w konkursach. A co ja mam dzięki temu? Spokojną głowę wieczorem i tą świadomość, że moje dziecko rozumie matematykę. Y, Istotne jest w tej szkole to, <laughs> że nauczyciele są zawsze uśmiechnięci, otwarci, chętni pomocy. Bardzo dużo się dzieje w tej szkole, są dodatkowe warsztaty, kursy, takie spotkania, ferie, pikniki, półkolonie i wiele jeszcze innych atrakcji. I taka istotna rzecz to rzetelna komunikacja, otwarta komunikacja. Bardzo polecam i zapraszam do szkoły w Ignatkach.